Tam, gdzie mapa kraju staje się już bardzo południowa, płowa od słońca, pociemniała i spalona od powrót lata, jak gruszka dojrzała. Tam leży ona, jak kot w słońcu. Ta wybrana kraina, ta prowincja osobliwa, to miasto jedyne na świecie. Daremnie mówić o tym profanom. Daremnie tłumaczyć, że tym długim, falistym językiem ziemi, którym dyszy ten kraj w skwarze lata, tym kanikularnym przylądkiem ku południowi, tą odnogą wsuniętą samotnie między smagłe węgierskie winnice, oddziela się ten partykularz od zespołu krainy i idzie samopas, w pojedynkę, niewypróbowaną drogą. Próbuje na własną rękę być światem. Miasto to i kraina zamknęły się w samowystarczalny mikrokosmos. Zainstalowały się na własne ryzyko na samym brzegu wieczności. Ogródki przedmiejskie stoją jakby na krawędzi świata i patrzą poprzez parkany w nieskończoność anonimowej równiny. Tuż za rogatkami mapa kraju staje się bezimienna i kosmiczna, jak Kanaan. Nad tym skrawkiem ziemi, wąskim i straconym, otworzyło się raz jeszcze niebo głębsze i rozleglejsze niż gdzie indziej, niebo ogromne, jak kopuła wielopiętrowe i chłonące, pełne niedokończonych fresków i improwizacji, lecących draperii i gwałtownych wstąpień. Jak to wyrazić? Gdy inne miasta rozwinęły się w ekonomikę, wyrosły w cyfry statystyczne, w liczebność, miasto nasze zstąpiło w esencjonalność. Tu nie dzieje się nic na darmo, nic nie zdarza się bez głębokiego sensu i bez premedytacji.
Tu zdarzenia nie są efemerycznym fantomem na powierzchni. Tu mają one korzenie w głąb rzeczy i sięgają istoty. Tu rozstrzyga się coś. Każdej chwili. Egzemplarycznie i po wszystkie czasy. Tu dzieją się wszystkie sprawy raz jeden tylko. I nieodwołalnie. Dlatego jest tak wielka powaga, głęboki akcent, smutek na tym, co się tu zdarza. Teraz na przykład. Podwórza toną w pokrzywach i chwastach, szopy i komórki, krzywe i omszone, zapadają po pachy w ogromne łopuchy spiętrzone aż po okapy kątowych dachów. Miasto stoi pod znakiem zielska, dzikiej, żarliwej, fanatycznej wegetacji, wystrzelającej tanią i lichą zielenią, trującą, zjadliwą i pasożytniczą. To zielsko pali się, zażegnięte słońcem. Tchawki liści dyszą płonącym chlorofilem, armie pokrzyw wybujałe i żarłoczne pożerają kultury kwiatowe, wdzierają się do ogrodów, zarastają przez noc tylne, niedozorowane ściany domów i stodół, pienią się w rowach przydrożnych. Rzecz dziwna, jaka witalność opętańcza, daremna i nieproduktywna tkwi w tej żarliwej odrobinie zielonej substancji, w tym derywacie słońca i wody gruntowej. Z szczypty chlorofilu wyprowadza, rozbudowuje ona w pożarze tych dni tę tkankę. Wybujałą i pustą. Miękisz zielony, rozpłodzony stokrotnie na miliony blach listnych, prześwietlonych zielono i pożyłkowanych, przeświecających wodnistą, wegetatywną krwią ziemię, omszonych i włochatych, o zapachu ostrym, chwastowym, polnym. W tych dniach tylne okno magazynu sklepowego wychodzące na podwórze stawało się ślepe od zielonego bielma, pełne zielonych lśnień, listnych refleksów, bibulastych łopotów, falujących płatów ziemi, monstrualnych wybujałości tej podwórzowej, potwornej abundancji. Schodząc w głęboki cień, magazyn kartkował się migotliwie wszystkimi odcieniami zieleni. Zielone refleksy rozchodziły się w nim falisto przez całą głębokość sklepienia, jak w szumiącym lesie, jak w stuletni sen. Zapadało miasto w tę wybujałość, nieprzytomne od pożaru, ogłuszone blaskiem. I spało, stokrotnie oprzędzone pajęczyną, zarośnięte zielskiem, zdyszane i puste.
W pokojach zielonych od powoju na oknach, podwodnych i mętnych, jak na dnie starej butelki, dogorywały plemiona much, na zawsze uwięzione i zamknięte w bolesnej agonii, rozprowadzonej w monotonne i rozwlekłe lamenty, w buczenie gniewne i żałosne. Zwolna gromadziło w sobie okno całą tę koronkową, rozprószoną faunę na ostatni przedśmiertny popyt. Ogromne, długonogie komary, które długo opukiwały ściany cichą wibracją błędnych lotów, zanim wylądowały już ostatecznie na szybach, nieruchome i martwe. Całe drzewo genealogiczne much i insektów wyrosłe w tym oknie, rozgałęzione powolną wędrówką po szybach, rozmnożone pokolenia tych misternych skrzydlaczy, błękitnych, metalicznych i szklanych. Na wystawach sklepowych łopocą cicho w gorącym powiewie wielkie, jasne, ślepe markizy i płoną w blasku pasiastej falistej. Martwy sezon panoszy się na pustych placach, na wymiecionych przez wiatr ulicach. Dalekie horyzonty, wezbrane ogrodami, stoją w blasku nieba, olśnione i nieprzytomne, jak gdyby dopiero co zleciały ogromną, jaskrawą płachtą z pustkowi niebieskich. Jasne, płonące, poszarpane od lotu. I za chwilę już zużyte czekają na nowy ładunek blasku, w którym się odnawiają.